Witam, szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o demaskowaniu złego ducha właśnie w myślach. Czyli demaskowanie dokładnie złego ducha jest uwolnieniem się od niego, uwalnianiem się, czyli w danej chwili dokładnie. Czyli kiedy na przykład dochodzi do <clears throat> złych myśli, kiedy chcemy komuś nawtykać lub go oskarżamy w myślach, czyli tutaj warto się zatrzymać na chwilkę i pomyśleć, czy zły duch nie stoi za tym. Czyli to jest bardzo ważne, bo często stoi. <clears throat> Czyli podczas jakiejś tam kłótni, przykładowo z żoną, może tak się stać, że mogą się pojawić później, już po tej kłótni. I tutaj też jest bardzo ważne wybaczenie. Jeżeli jest wybaczenie, to jest też odcięcie się od tego ducha, od tego złego ducha, od tych wszystkich myśli, czyli wybaczenie też odcina nas od tego, czyli wybaczenie jest bardzo ważne sobie po, po, po każdej kłótni. Zaś jeżeli tutaj nie ma tego wybaczenia, albo czasami no może też, mogą też te myśli przychodzić, czyli może człowiek być tak lekko nakręcany na początku, czy też tak może być, czy jakby warto się zastanowić nad tą myślą, która płynie, czyli może to być oskarżenie, czyli przykładowo była jakaś tam kłótnia z żoną i żona na przykład powiedziała, no jesteś głupi, nie? I to może wracać, czyli, czyli to może wracać ta myśl i, i, i jeszcze z takim napędem, czyli, czyli że jesteś głupi i tak dalej, i ona cię oskarżyła i tak dalej, i teraz musisz iść to powiedzieć po prostu, jaka ona jest, co ona ci zrobiła i tak dalej, i tak dalej. I, i jak takie coś płynie, dosłownie jak z taśmy, ja też to mówię ze swojego doświadczenia, że jak płynie jak z taśmy, to warto się na chwilę zatrzymać, czyli jakby zatrzymać tą taśmę i, i zastanowić się, czy to nie jest sprawka złego ducha, czy on za tym nie stoi. Rzeczywiście ja takie coś miałem, tak zrobiłem, czyli, czyli za, zastanowiłem się tylko chwilkę, jakby później y, jakby słucham dalej, co jest, to to przestało płynąć dokładnie. Czyli to, że jesteś na przykład głupi, nie? Czyli, czyli nawet, nawet sam sobie tak zacząłem w myślach, jest to, że jest, te, nie ma tego. Czyli jakby zostało odcięte. Czyli teraz dlaczego? Czyli on został zdemaskowany dokładnie. Czyli ten zły duch został zdemaskowany w myślach i dlatego uciekł. I, i tak się po prostu dzieje. Czyli tak jak ja to mówię, często on właśnie stoi za takimi rzeczami, doprowadza do awantur, sprzeczek, nieporozumień, oskarżeń innych.
ludzi. Kiedy mamy nawał myśli na daną osobę, czyli na przykład, która nas w jakikolwiek sposób uraziła, wtedy mogą pojawić się chęci odwetu i to, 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 to zazwyczaj jest na tą osobę, czyli też jeżeli tu nie ma wybaczenia, to mogą się pojawić te chęci odwetu, czyli no, ktoś nam zrobił krzywdę, ktoś nam uraził nas y, słownie, załóżmy, i to można w sercu nosić długi czas, te, te, ten uraz i, i na widok tej osoby sobie przypominać ten uraz, nie? Czyli czy tutaj chodzi o to, żeby to wybaczyć, wtedy tego nie będzie. Czyli nie będzie w ogóle tego urazu, czyli jeżeli się zobaczy już później tą osobę, się jej wybaczy, to w tym momencie y, nie będzie żadnego urazu, a tak się nosi taki uraz i, i, i później rzeczywiście jedna z tych osób może już zapomnieć po roku to, a ta druga zaś pamięta i cały czas nosi ten uraz i jest nieprzyjemna dla tej drugiej osoby. Czyli takie coś też jest. I dalej. I tutaj właśnie mówię, kiedy mamy nawał takich myśli na, na, na drugą osobę i, i, i chęci odwetu, czyli na osobę, która nas uraziła, wtedy mogą się pojawić właśnie chęci odwetu na nią, czyli dokładnie, żeby ją zaatakować. I tutaj należy się zatrzymać, czyli dokładnie kiedy te, te chęci odwetu się pojawiają, to chodzi o to, żeby nie wejść po prostu w ten wir tego, czyli, czyli nie dać jakby ponieść temu. Czyli warto się zatrzymać i pomyśleć, czy to jest moje dokładnie, czy to jest moje, czy to jest moje, czy, czy zaś y, to jest sprawka złego ducha, który po prostu, no dokładnie bym powiedział, mną chce sterować. Czyli mną chce manipulować, mną chce sterować, wciskać mi to. No. I tutaj czy zły mnie na, nastawia na tą osobę, y, czyli chowa się, bo on się lubi chować, czyli o to chodzi. Chowa się i mnie nastawia. I tutaj wymieniłem w punktach, żeby co zrobić? Rozwalić zgodę między ludź-, między ludźmi, w domu, między żoną, między dziećmi, między znajomymi. Czy to jest bardzo częste. Dosłownie rozwalić zgodę. Dalej, rozwalić spokój w domu, czyli to też jest. Rozwalić relacje jakieś, czyli są dobre, dobre gdzieś relacje, za chwilę coś się dzieje i już tych dobrych relacji nie ma. Czyli o to chodzi, kiedy się go zdemaskuje, czyli o co, o co chodzi teraz. Kiedy się go zdemaskuje, czyli kiedy się człowiek rzeczywiście zatrzyma i, i, i pomyśli, czy to nie jest przykład, przy, przykładowo on za tym nie stoi, nie? Za, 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 za danymi jakimiś oskarżeniami na, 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 na kogoś drugiego. Czyli kiedy się go zdemaskuje, że to on chce nam zepsuć y, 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 wtedy coś, on ucieka. Czyli on wtedy ucieka. I teraz dlaczego? Ponieważ jest w nim pycha. I człowiek jako mniejsza istota go demaskuje, dlatego on tego nie znosi i ucieka.
Czyli dlatego chce być schowany. Zaś kiedy, tak jak tutaj powiedziałem, kiedy zostaje zdemaskowany, wtedy ucieka. Czyli warto też nad tym pomyśleć. I tutaj dalej piszę, za każdym grzechem, kłótnią, awanturą, niezgodą, yy, burzeniem relacji międzyludzkich yy, stoi właśnie zły duch. I tak się, i tak się naprawdę dzieje. I chce być schowany. Czyli to jest, to jest bardzo ważne, żeby o tym wiedzieć, że ten zły duch chce być schowany. I teraz, jeżeli się o tym wie, to człowiek jakby powinien starać się rozeznawać, czyli dokładnie starać się go demaskować. Czy to jest on, czy to naprawdę jestem ja. Czy ja chcę po prostu to powiedzieć, co mówię, czyli kogoś tutaj w cudzysłowie opluć, oskarżeniami obrzucić, czy to jest raczej on, czy on mi to nasuwa. Czyli, czyli wtedy, kiedy go demaskujesz, on ucieka i ty już nie masz tego. Czyli okazuje się, że ty nie chcesz tego zrobić. Czyli chce być schowany, żeby człowieka na człowieka nastawiać. Czyli dokładnie tak się dzieje w życiu. Czyli człowieka na człowieka nastaje i się chowa. I tu jest też jeszcze jeden problem. Kiedy się nie wierzy w jego istnienie, wtedy jest mu łatwiej, bo wtedy to już jest on całkowicie schowany. Czyli, czyli ktoś komuś zrobi jakąś krzywdę, no to on już jest oskarżony i koniec, tu już nie ma wybaczenia, to tkwi, zostaje w sercu ta krzywda, tamta osoba jest najgorsza, to się ciągnie latami, po dwadzieścia, po czterdzieści lat. No chyba że ktoś komuś wybaczy, no to tutaj, ale to mówię, tu on ma największą przewagę, kiedy jest po prostu schowany i kiedy się nie wierzy w jego istnienie, czyli tutaj steruje, steruje człowiekiem, tak jak już tutaj wcześniej pisałem, czyli rozwala zgodę, rozwala spokój w domu, rozwala relacje międzyludzkie, nawet rozwala małżeństwa, czyli tutaj też jakby warto się zatrzymać, nie, w małżeństwie, jeżeli coś się dzieje nie tak, jeżeli już dochodzi do takich krytycznych sytuacji, że ktoś tam się pakuje, chce, to czy to nie jest jego po prostu sprawka, żeby rozbić to po prostu małżeństwo. I tu też jest potrzebne wybaczenie i to zastanowienie się, czy ja naprawdę tego chcę, czy, czy to jest taka, taka chwila emocji, taka chwila czegoś niedobrego i za tym, czy nie stoi zły duch, czyli o to chodzi dokładnie. I tu dalej piszę, dlatego warto go demaskować, by uciekł i nie dawać mu się wykorzystywać do mącenia relacji, jakichkolwiek relacji. Czy króciutko tym się dzielę z Panem Bogiem.